Cześć, z tej strony Bartek. Przychodzę do Was dzisiaj z grą, na którą bardzo długo czekałem. Pojawiła się ona na Kickstarterze w dwa tysiące dwudziestym roku dzięki wydawnictwu Starling Games. W Polsce pojawiła się kilka dni temu, nakładem wydawnictwa Galakta. Gra nosi nazwę Wojna Szeptów. Bardzo lubię tą grę, ponieważ mamy tutaj ukryty cel. Do końca nie wiemy, co drugi gracz chce zrobić w tej grze i też nie wie, co my będziemy robić. W tej grze nie kontrolujemy konkretnie imperiów, to znaczy nie wcielamy się w wojsko i nie walczymy ze sobą. Jesteśmy raczej tymi, którzy są za plecami dowódców i szeptają ich, co konkretnie mają robić. Stąd też nazwa Wojna Szeptów. W tę grę możecie zagrać już od dwóch do czterech graczy. Z doświadczenia już wiem, że rozgrywka na czterech graczy najlepiej tutaj się sprawdza, ponieważ potyczki, wojny i te nerwy, że dążę do tego, żeby wygrać danym imperium, ale inny gracz dąży do tego, żeby to imperium pogrążyć, no jest bardzo frustrujące. Rozgrywka około sześćdziesięciu, sześćdziesięciu minut, w zależności od tego, jak szybko załapiecie zasady, a zasady są bardzo proste, także zapraszam Was i pokrótce Wam pokażę, jak prezentuje się ta gra. Dobrze, pokrótce pokażę Wam, jak przygotować planszę do gry. Na samym środku umieszczamy sobie planszę, następnie wokół planszy, zgodnie z kolorami danego imperium, umieszczamy sobie karty. Tutaj mamy karty Imperium Niedźwiedzia, tutaj mamy karty Imperium Orła, Słonia, Lwa oraz konia. Następnie dobieramy sobie po dwadzieścia znaczników oddziału w danym kolorze imperium, również, również rozmieszczamy wokół. Dobieramy sobie cztery znaczniki toru rundy. Następnie każdy z graczy dobiera sobie planszę gracza. Mamy tutaj do wyboru cztery. Nieskończonego węża, kult szczura, pokornego pająka oraz, oraz bladego kruka. Dobiera sobie również pięć znaczników, które na koniec gry wyłonią nam zwycięzcę. Na tych znacznikach mamy namalowane z drugiej strony królestwa, które są w grze. Losowo sobie rozmieszczamy. Zakryte, ja Wam pokażę odkryte, żebyśmy wiedzieli potem, jak na koniec gry zapunktować, punktować tą rozgrywkę. Więc pierwszy będzie koń, drugi będzie słoń, trzeci będzie lew, czwarty będzie orzeł i ostatni będzie niedźwiedź. O co chodzi? Na samym końcu gry, kiedy e, królestwo konia będzie kontrolowało jakiekolwiek miasto, otrzyma cztery punkty. Tutaj słoń otrzyma trzy punkty, lew otrzyma dwa punkty, orzeł nie otrzyma żadnego punktu, a graczowi Bladego Kruka nie będzie zależało na tym, żeby niedźwiedź kontrolował jakiekolwiek miasto, ponieważ za kontrolowane miasto otrzyma minus jeden punktów. Tak mamy zakryte te żetony, każdy z graczy ma inny zestaw. Przygotowane mamy tutaj je do rozgrywki, więc ja już tu umieściłem każdemu z graczy jego żetony. Następnie dobiera w swoim kolorze i w swoim znaczniku agentów.
I tak mamy przygotowaną rozgrywkę. Teraz co, co jeszcze przygotowujemy tutaj na planszy? Planszę mamy podzieloną na sektory oraz rejony w który, kolorami. Tutaj mamy cały rejon kontrolowany przez konia, żółty tutaj mamy lwa, zielony słonia, czerwony orła i niebieski mamy niedźwiedzia. Na tych rejonach mamy miasta, które na koniec gry dają nam punkty zwycięstwa. Mamy twierdze, które odejmują nam od razu minus jeden oddział przy ataku na, na ten obszar. Oraz mamy farmy, w których możemy mieć aż sześć znaczników tutaj naszych oddziałów. W normalnym momencie, kiedy nie mamy farmy, możemy mieć tylko i wyłącznie cztery oddziały. Na początku gry mamy tutaj takie sztandary. Według tych sztandarów umieszczamy początkowe oddziały, czyli tutaj zielony będzie miał dwa oddziały, tutaj również dwa, czerwony dwa, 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 niebieski, czyli niedźwiedź ma aż po trzy startowe oddziały i żółty, czyli lew, ma po dwa. Królestwo konia w ogóle nie rozpoczyna z początkowymi oddziałami. I jeszcze tutaj ma lew dwa. Dobrze, teraz Wam omówię, co znajduje się na obrębie naszej planszy i po co będą nam potrzebni agenci. Agenci będą nam potrzebni po to, żebyśmy wykonywali nimi jakieś akcje, czyli akcje tych imperiów, ponieważ my nie kontrolujemy imperiów, my jesteśmy szeptaczami z tyłu, którzy starają się, aby dane imperium, zgodnie tutaj z torem lojalności, było zwycięzcą lub poniosło porażkę. Więc gra toczy się od pierwszej rundy. Mamy cztery rundy i w każdej rundzie mamy cztery fazy, które będziemy musieli wykonać. Losowo wybieramy sobie pierwszego gracza, który otrzymuje znacznik pierwszego gracza i zaczynamy rozmieszczanie znaczników agentów. Zaczniemy sobie od kruka, więc w jaki sposób umieszczamy sobie te znaczniki? Tutaj już wiemy, że krukowi będzie zależało na tym, żeby królestwo konia było najlepsze, a królestwo niedźwiedzia było najgorsze. Tutaj w Radzie, w Radzie Królewskiej mamy do dyspozycji cztery miejsca, pod którymi są różne akcje. Czasami jest jedna akcja, a czasami są dwie. Kiedy są dwie akcje, musimy wybrać jedną z nich. Pokrótce Wam opowiem, co się znajduje na tych akcjach, żebyście wiedzieli mniej więcej, w jaki sposób będziemy, będziecie później rozmieszczać te znaczniki. Macie tutaj do wyboru, na przykład za każdą kontrolowaną farmę możecie dołożyć jeden oddział. Możecie przeprowadzić atak na swojego sąsiada. Za każde dwie farmy możecie sobie dobrać kartę Imperium. Możecie sobie dołożyć dwa znaczniki do oddziału danego koloru. Jeżeli kontrolujecie danym oddziałem obszary, w której znajduje się twierdza, za taki obszar dokładacie po jednym znaczniku oddziałów lub możecie przerzucić swój znacznik, zamienić z innym graczem i wykonać tą dodatkową akcję, którą wymienicie. Więc krukowi będzie zależało na tym, żeby ten Imperium Konia było numerem jeden. Więc zaczniemy sobie tutaj od namiestnika, czyli kruk będzie wykonywał akcję wyłożenie dwóch oddziałów. Przechodzimy do drugiego gracza. Drugi gracz sobie podejrze tutaj. Będzie mu zależało na tym, żeby orzeł był numerem jeden, a niedźwiedź był najgorszy. Więc tu już widzimy, że i krukowi, i szczurowi będzie zależało na tym, żeby niedźwiedź przegrał, ale oni o tym nawzajem nie wiedzą. Najgorsza byłaby sytuacja, gdyby było tak, że kruk miałby niedźwiedzia jako najlepszego, szczur miałby go jako najgorszego, wtedy mamy konflikt, dochodzi do wojny, cały czas będą potyczki, cały czas będą się bić, no i kombinować, żeby jak najwięcej zdobyć tych punktów zwycięstwa. Więc teraz szczurowi będzie zależało na tym, żeby wyłożyć nowe oddziały, żeby podbić dalsze obszary. Wąż, podejrzę sobie, o wąż będzie chciał niedźwiedzia tutaj wyciągnąć na prowadzenie, więc będzie sobie starał go wykładać lub podbijać. I tutaj pająk, pająkowi zależy na tym, żeby orzeł był najlepszy, a najgorszy był koń. Więc zaczniemy sobie tutaj od, od orła i orzeł będzie mógł podbić. Podczas jednej tury musimy wyłożyć sobie dwóch agentów, więc losowo już wyłożę tych dwóch, żeby pokazać Wam, jak przebiega tura. Każdy z graczy wyłożył sobie po, po dwóch agentów i rozpoczynamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara aktywowanie poszczególnych obszarów z Rady Królewskiej. Zasada gry jest taka, jeżeli mamy pusty obszar, tak jak w tym momencie, że szeryfa nikt nie wykonuje, a gracz po prawej stronie ma swój znacznik, w tym momencie gracz po prawej stronie wykonuje ten pusty obszar i również to, to które zajął miejsce w tej Radzie Królewskiej. Więc w tym momencie niedźwiedź wykonuje akcję szeryfa. W akcji szeryfa za każdą kontrolowaną farmę może wyłożyć sobie jeden dodatkowy znacznik z oddziału, oddziału niedźwiedzia, kontroluje jedną, więc wyłożymy sobie w tym miejscu, w tym miejscu znacznik oddziału. Przechodzimy do drugiej jego akcji. Wąż może wykonać, to wykonywał wąż wcześniej, więc wąż może albo za dwie farmy dobrać sobie jedną kartę, albo wyłożyć dwa znaczniki. Dobierze sobie kartę i zaraz Wam powiem, co tam się znajduje dalej. Tutaj pająk wykonuje akcję po lewej stronie, ponieważ jego, jest, jego znacznik jest następny po prawej. Ma do wyboru za każdą kontrolowaną wieżę dokłada jeden oddział lub atakuje.
Zaatakuję i pokażę Wam, jak to działa. E, możemy atakować tylko sąsiada. Nie możemy przekraczać mórz ani rzek, więc w tym momencie no, moim sąsiadem jest czerwony gracz, czyli orzeł lub, e, lub lew. Podejrzę sobie tylko wąż, na czym wężowi będzie zależało. Wężowi będzie zależało na tym, żeby wyeliminować z gry orła. Więc zaatakujemy sobie orła. Tak jak mówiłem Wam, jeżeli zaatakuję dany obszar, na tym obszarze będzie znajdowała się wieża, automatycznie mamy minus jeden do punktu e, obrony, więc do punktu walki, więc już odejmuję od razu jedną kosteczkę. Wchodzę tymi dwoma kosteczkami, dwoma oddziałami. dwa minus dwa daje zero, więc usuwamy po dwa oddziały i mamy wyczyszczone i niebieski, i czerwony obszar. Jeżeli byłaby taka sytuacja, że atakowałbym na przykład z zupełnie innego miejsca ten oddział, na przykład tu bym miał oddziały niedźwiedzia, tu są oddziały orła, to nie jest obszar kontrolowany, czyli ten początkowy, czyli z niebieską obwódką od niedźwiedzia, musi zostawić jeden oddział i tymi trzema dopiero może zaatakować. Zawsze oddział, zawsze obszar, który nie jest kontrolowany przez dane królestwo, czyli nie ma tego koloru, musimy tam zostawić jedną kosteczkę po to, żeby bronić dalej tego obszaru. Czyli tu już y, zaatakował, następnie może znów zaatakować lub wymienić y, znacznik. My sobie tutaj podmienimy ten znacznik i w tym momencie wykłada sobie dwa niebieskie i wyłoży sobie je w tym miejscu. I tak ta pierwsza runda przebiega przez wszystkich graczy, kiedy już tutaj wszystkie ruchy zostaną wykonane. Jeżeli znacznik dojdzie do końca tutaj pierwszej tury, kończy się ta tura. Następnie każdy z graczy musi usunąć po jednym agencie. Na chwilę obecną ma dwóch agentów, więc usuwamy sobie po jednym agencie z gry. Każdy gracz to robi w swojej turze. Jeszcze brakuje mi kruka i ci agenci wracają do graczy. Następne, co musimy zrobić, to odrzucić do pięciu kart na ręce. Ja mam jedną, więc ją zostawiam. Jeżeli ktoś miałby sytuację, że ma sześć kart, odrzuca jedną. Następny ruch, który możemy wykonać i możemy go wykonać w pierwszej, drugiej i trzeciej turze, w czwartej turze już ten ruch jest niedostępny. Możemy odkryć i zamienić żetony lojalności. O co tutaj chodzi? Pokażę Wam to na przykładzie pająka. Pająkowi na chwilę obecną zależy na tym, żeby orzeł był, był głównym zwycięzcą, a żeby pogrążyć Imperium Konia. Przykładowo Imperium Konia już tu znajduje się na planszy, już kontroluje bardzo dużo obszarów, w którym są miasta.
Więc dostanie pająk na koniec rozgrywki bardzo dużo ujemnych punktów, więc może sobie te dwa znaczniki zamienić. Kiedy już to zrobi, niestety musi je odkryć. Także każdy z graczy będzie już wiedział, jaką zamianę dokonał, jakiej zamiany dokonał i na czym mu będzie zależeć, a na czym nie będzie zależeć, czyli jakie będzie chciał królestwo pogrążyć. Kiedy już to zrobimy i kiedy odsłonimy te znaczniki, przechodzimy do drugiej tury. Startujemy z drugim znacznikiem i rozpoczynamy grę znowu z, z, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Znów wykładamy po dwóch agentów. Kiedy już ci agenci będą wyłożeni, możemy rozpocząć i aktywować danego, danego agenta i tutaj walczyć na planszy. W grze kolekcjonujemy karty z różnych królestw, ale kiedy możemy ich użyć? Karty możemy zagrać bezpośrednio przed, po lub w trakcie wykonywania akcji powiązanych ze stanowiskiem, które zajmujemy. Karty, które kolekcjonujemy, mają u góry symbol danego królestwa. Również mają tutaj narysowany koszt, który będziemy musieli ponieść, aktywując tą kartę. Pierwsze dwie akcje są takie same dla wszystkich kart. Pierwszą akcję aktywujemy tą kartą, drugą akcję aktywujemy wyrzucając jeszcze jedną kartę konia. Trzecia akcja jest zupełnie inna i do trzeciej akcji będziemy potrzebować karty jeszcze orła, żeby aktywować tutaj ten obszar. Gra kończy się w momencie, kiedy już będziemy po czterech turach. Następnie odsłaniamy wszystkie znaczniki, które widnieją na planszach i liczymy sobie punkty zgodnie z informacją, że koń za każde miasto kontrolowane otrzymuje cztery punkty. Tutaj trzy, dwa, zero i minus jeden punkt. Każdy z graczy ma inny zestaw. Podliczamy te punkty i wyłania się zwycięzca. Ok. Widzieliście już, jak wygląda przygotowanie gry i taka pierwsza podstawowa tura, więc teraz nadszedł czas na moją ocenę Wojny Szeptów. Ja bardzo lubię gry, gdzie mamy ukryte cele, gdzie jest bardzo negatywna interakcja między graczami, a tutaj po prostu się to wylewa. Dlaczego? Tak jak widzieliście, układamy sobie tutaj nasze, naszą, nasz tor lojalności. Jest on zmienny. Nie wiemy, na czym zależy naszemu współgraczowi, do czego będzie dążył, czy pogrąży nasze królestwo, którego my chcemy wyciągnąć na pierwsze miejsce, czy też może będziemy mieli to samo królestwo na pierwszym miejscu i będziemy razem dążyć do zwycięstwa. Bardzo lubię tutaj ten mechanizm, że możemy sobie zmienić ten tor lojalności, przy czym odkrywamy sobie, musimy odkryć, co konkretnie zmieniliśmy, także inni gracze już wiedzą, na czym nam zależy, a na czym nam nie zależy. Jeżeli chodzi tutaj o ten tor, który mamy, Dużo jest kombinowania. Bardzo dużo kombinujemy, ponieważ każdy nasz ruch powoduje dużą, dużą interakcję tutaj z tą planszą i z innymi graczami. Przemieszczanie tych wojsk tylko przez atak, gdzie nie możemy normalnie wojskami wejść na inny teren i zostawianie tego jednego oddziału, kiedy jesteśmy na terytorium wroga, powoduje, że ta plansza bardzo szybko się zmienia. To znaczy, jak na początku rozpakowałem tą grę i zobaczyłem, zobaczyłem, że są tylko cztery te tury, tak sobie pomyślałem, kurczę, nie będzie czasu, żeby tak porozmieszczać te wojska, żeby tutaj jednak zająć większość tych miast. No ale jednak twórcy gry naprawdę się postarali i, i z jednego krańca na drugi przechodzimy bardzo szybko, podbijamy inne terytoria, wystawiamy nowe oddziały. Świetną funkcją w grze tutaj na torze naszych, naszej Radzie, Rady Królewskiej jest funkcja kanclerza. Kanclerz może zaatakować innego gracza, a na czym mi najbardziej zależało podczas rozgrywek, możemy tutaj zamienić nasz znacznik znacznikiem innego gracza tutaj tylko w, w, w sektorze tutaj tej jednej rady i od razu aktywować tą funkcję. Więc jeżeli jakiś gracz zajmie nam daną akcję, którą chcieliśmy wykorzystać, możemy zawsze położyć znacznik na kanclerza i w tym momencie możemy wykonać tą jego akcję. Następną rzeczą, która bardzo podoba mi się w tej grze, są karty. Karty bardzo mocno zmieniają nam rozgrywkę. Podstawowe dwie akcje, trzecia akcja, w której musimy zdobyć kartę innego imperium, powoduje, że mamy tutaj niesamowite kombosy. Możemy kombinować i, i w inny sposób atakować, w inny sposób zdobywać e, e, te rejony, na których nam zależy. Dobieramy, kolekcjonujemy sobie te karty do pięciu, więc później mając pięć kart z, na przykład z różnych królestw, mamy do wyboru pięć różnych kombosów, więc w zależności od tego, jaka będzie sytuacja na planszy, będziemy starać się wykorzystać jak najlepiej potencjał tych, tych kart, więc e, warto, naprawdę warto je zbierać, e, no i korzystać z tych kart. Gra na pewno zostanie w mojej kolekcji. Przypadła mi bardzo do gustu, jak i moim współgraczom. E, chociaż na początku gry, kiedy rozłożyliśmy już grę, przeczytaliśmy instrukcję, e, musieliśmy mieć ściągawkę odnośnie tych symboli, które znajdują się wokół planszy. Później już czasem wiedzieliśmy, co dane oznacza, więc rozgrywka szła bardzo szybko. Próg wejścia tej, do tej gry jest bardzo niski. Możecie usiąść naprawdę z graczami, którzy lubią Area Control, bo to jest typowe Area Control, lub nie spotkali się jeszcze z tym typem gry i chcielibyście im pokazać coś innego. Także bardzo serdecznie zapraszam Was do zagrania w Wojnę Szeptów. Na Kickstarterze były również dwa dodatki. Mam nadzieję, że będzie taka możliwość, że Galakta wydaje tutaj w, w, w Polsce, ponieważ z tego, co czytałem i, i zobaczyłem przykładowe rozgrywki, bardzo mocno urozmaicają tą grę, więc mamy jeszcze większy potencjał i jeszcze więcej możliwości, jeszcze więcej dróg do zwycięstwa. Także dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na następny odcinek, który pojawi się również za tydzień. Dzięki, cześć.